Kategoria Wystawa. Wystawa stała dla Rzeczypospolitej Józef Piłsudski tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Wystawa prezentująca całościowo postać Józefa Piłsudskiego. Ekspozycja wypełnia pod tym względem lukę w ofercie edukacyjnej i kulturalnej placówek muzealnych. Autorzy przedstawili znane i nieznane fakty z życia bohatera. Stworzono też ofertę skierowaną do dzieci. To ścieżka rodzinna wpleciona w galerię wystawy. Otwarcie ekspozycji głównej M T pięć czternaście Muzeum Jana Pawła drugiego i Prymasa Wyszyńskiego. M T pięć czternaście Muzeum Jana Pawła drugiego i Prymasa Wyszyńskiego. Ekspozycja stała została udostępniona zwiedzającym dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Główna ścieżka zwiedzania wraz ze strefami bocznymi wpisuje się w plan zegara. Goście wyruszają z miejsca, w którym znajduje się jego dwumetrowy rzut z podziałem na muzealne strefy. Jest to zapowiedź tego, co czeka na zwiedzających na powierzchni prawie trzech tysięcy metrów kwadratowych. Wystawa stała Skrzydła i ludzie dwudziestego wieku. Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie. Nowe ekspozycje muzeum mieszczą się w wyremontowanym hangarze głównym, dawnych garażach drugiego pułku lotniczego i dawnej spadochroniarni. Na wystawę stałą składa się pięć ekspozycji: hangar główny, magazyny historii, metamuzeum, silnikownia i archeologia lotnictwa. Na zwiedzających czekają też miniaturowe kino, galeria sztuki lotniczej pod skrzydłami i symulatory lotów. Zawołani po imieniu. Instytut Solidarności i Męstwa imienia Witolda Pileckiego. Wystawa Instytutu Pileckiego opowiada o zawołanych po imieniu czterdziestu sześciu Polakach, którzy podczas okupacji niemieckiej zostali zamordowani przez Niemców za pomoc okazaną Żydom. Zwieńczeniem wystawy jest sala notacji filmowych, w której są prezentowane unikalne nagrania świadków opowiadających o zawołanych oraz o powojennych losach ich rodzin. Łódzkie mikrohistorie, ludzkie mikrohistorie. Wystawa stała w Łódzkim Parku Kultury Miejskiej. Centralne Muzeum Włókiennictwa w Łodzi. Wystawa ulokowana w pięciu zabytkowych drewnianych domach opowiada historię wielokulturowej Łodzi z perspektywy codziennego życia jej mieszkańców. Losy bohaterów ukazane są na tle zdarzeń historycznych i społecznych dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Obok rekonstrukcji wnętrz mieszkalnych i zakładów rzemieślniczych, w każdym z domów znajdują się pokoje kontekstu, które osadzają mikrohistorię i jej bohaterów w realiach epoki.
Kategoria Edukacja. Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Internetowy serwis specjalny Polskiego Radia. Polskie Radio. Biuro Programu Niepodległa. Serwis poświęcony jednej z najważniejszych bitew w dziejach. Dostępny w wersji polskiej oraz w sześciu innych językach. Serwis ogląda się niczym film sensacyjny. To multimedialna podróż do przeszłości Polski, Europy i świata, którym sto lat temu zagroziło widmo Czerwonej Rewolucji. Adres strony bitwa tysiąc dziewięćset dwadzieścia kropka gov kropka p l. J P dwa online kropka p l. Największa baza wiedzy o Janie Pawle drugim. Centrum Myśli Jana Pawła drugiego. W setną rocznicę urodzin Karola Wojtyły został uruchomiony portal J P dwa online kropka p l. Jest to baza materiałów źródłowych oraz wiedzy na temat papieża, zawierająca fotografie, filmy, nagrania, dokumenty i teksty. Serwis jest dostępny w czterech wersjach językowych: polskiej, angielskiej, hiszpańskiej i ukraińskiej. The Crown. Korona Rzeczpospolitej. Fundacja Książąt Lubomirskich. Jest to pierwsza edukacyjna gra przeglądarkowa typu M M O R P G, w pełni osadzona w realiach Rzeczpospolitej z okresu od siedemnastego do osiemnastego wieku. Gra dostępna pod adresem the crown game kropka com pozwala uczestnikowi wcielić się w jedną z postaci – Polaka, Litwina, Kozaka lub szlachcianki. Bohaterowie nie tylko uczą historii, ale też wyznaczają uczestnikom zadania do wykonania i wysyłają ich na misję. Hetman. Wystawa i film. Narodowy Instytut Polskiego Dziedzictwa Kulturowego za granicą. Polonika. Ekspozycja przedstawia różne etapy życia hetmana Stanisława Żółkiewskiego, jednego z najważniejszych wodzów w historii Rzeczypospolitej. Ukazuje jego dzieciństwo i życie rodzinne, stoczone bitwy, karierę polityczną, śmierć i pogrzeb, a także spuściznę. Wystawę Hetman, dostępną na platformie Google Arts and Culture, uzupełnia film animowany. Polska Biblioteka Muzyczna. Polskie Wydawnictwo Muzyczne. Polska Biblioteka Muzyczna to serwis udostępniający zdigitalizowane materiały nutowe utworów solowych, kameralnych i orkiestrowych. Dzieła od średniowiecza po współczesność, reprezentujące różne style i gatunki oraz materiały ikonograficzne pochodzące z dziewiętnastego i pierwszej połowy dwudziestego wieku. Na portalu w w w kropka polska biblioteka muzyczna kropka p l zamieszczonych jest blisko dziesięć tysięcy obiektów cyfrowych.
Kategoria Wydarzenie. Obchody stulecia drugiego Powstania Śląskiego. Muzeum Powstań Śląskich w Świętochłowicach. Koncert audiowizualny Jo, Krew i Gniew. Wystawy Śląsk, Droga do Niepodległej, Sfrunął na Śląsk Orzeł Biały, Happening historyczny, Stulecie powołania Polskiego Komisariatu Plebiscytowego w Bytomiu, warsztaty śpiewania z udziałem znanego śląskiego barda, gra planszowa Gramy w Powstania. To tylko niektóre wydarzenia przygotowane przez muzeum w ramach obchodów rocznicowych. Obchody Roku Jana Kowalewskiego. Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi, Urząd Miasta Łodzi. Ustanowienie przez Senat R P Roku Jana Kowalewskiego stało się impulsem do zrealizowania w Łodzi, rodzinnym mieście wybitnego kryptologa, ciągu wydarzeń okolicznościowych. Powstały filmy edukacyjne, Słuchowisko, Zagadka Jana K., wystawa Szyfry wojny, Jan Kowalewski, nieznany bohater tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Otwarto pokój zagadek. Zwieńczeniem obchodów było odsłonięcie muralu poświęconego człowiekowi, który wsławił się złamaniem sowieckich szyfrów. Otwarcie wystaw stałych w zmodernizowanych wnętrzach Muzeum Południowego Podlasia w Białej Podlaskiej. Muzeum Południowego Podlasia w Białej Podlaskiej. Muzeum znajduje się na terenie dawnej rezydencji Radziwiłłów. We wnętrzach wieży bramnej po remoncie budynku urządzone są nowe i zmodernizowane ekspozycje stałe. Archeologia na pograniczu podlasko-poleskim. Biała za czasów Radziwiłłów. Historia miasta w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Konie, jeźdźcy, zaprzęgi w malarstwie polskim dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ikona Święta Tajemnica. Ogrody, twórczość Bazylego Albiczuka. Przedstawienia dewocyjne w zbiorach etnograficznych. Kultura ludowa południowego Podlasia. Lista Ładosia. Instytut Solidarności i Męstwa imienia Witolda Pileckiego. Lista Ładosia to spis osób, dla których w okresie drugiej wojny światowej zostały wystawione paszporty latynoamerykańskie przez poselstwo R P w Bernie i organizacje żydowskie w Szwajcarii. Tak zwana Grupa Ładosia wydawała fałszywe paszporty i poświadczenia obywatelstwa krajów Ameryki Łacińskiej na nazwiska Żydów zagrożonych zagładą. Lista dostępna jest na stronie paszporty życia kropka p l. Otwarcie Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Otwarcie muzeum nastąpiło czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Pierwsi zwiedzający obejrzeli wystawę stałą dla Rzeczypospolitej Józef Piłsudski tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć i Dworek Milusin wraz z ogrodem historycznym.
Najmłodsi mogli zapoznać się z ekspozycją, uczestnicząc w grze Historia kołem się toczy. Wydarzeniom towarzyszyły dwie wystawy czasowe, koncentrujące się wokół dawnych i obecnych mieszkańców Sulejówka. Nagroda specjalna Muzeum Historii Polski. Na tropie tajemnicy. Ożywianie archiwalnych pocztówek. Pałac Schoena, Muzeum w Sosnowcu. Projekt polegał na filmowym ożywieniu czterech starych pocztówek przedstawiających fabrykę Schoenów z drogą kolejową i pałacem, Zamek Sielecki, Teatr Zagłębia oraz ulicę trzeciego Maja w Sosnowcu. Dostępne w internecie animacje pokazują dzieje trzech zabytków oraz głównej ulicy miasta w taki sposób, by widz miał wrażenie oglądania archiwalnych filmów, a nie starych fotografii. Przygotowane materiały są przetłumaczone na polski język migowy, mają napisy oraz audiodeskrypcję.